Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała po raz 24. Tegoroczna akcja pod hasłem Mierzymy wysoko już od godzin rannych zawitała na ulicach w całej Polsce.
Który raz już zbieracie pieniądze?
Drugi raz.
I jak wynik, ludzie chętnie wrzucają?
Chętnie, no. Nie ma problemu z tym.
W jakich miejscach już byliście?
Dzisiaj ogólnie dookoła rynku, tak poza torze jeszcze pochodziliśmy.
Setki wolontariuszy z charakterystycznymi puszkami oraz mieszkańców z naklejonymi serduszkami na piersi zbierali pieniądze na zakup urządzeń medycznych dla oddziałów pediatrycznych oraz dla zapewnienia godnej opieki medycznej seniorów.
Co roku pan wrzuca pieniądze do puszki?
Tak, co roku.
No, a uważa pan, że takich akcji powinno być więcej?
No jak najbardziej. Wspierają i tych seniorów, nie seniorów, tego wszystko, nie?
Nie zabrakło akcji organizowanych m.in. przez szkoły czy ośrodki kultury.
W jakich miejscach już dzisiaj byłeś?
Byłem przy kościołach, na rynku, zbieraliśmy też na dworcu chwilę.
Pierwszy raz jesteś wolontariuszem?
Pierwszy raz jestem wolontariuszem w WOŚP, ale działam też aktywnie w leszczyńskim PCK i też w szkolnym klubie PCK, też takie organizujemy.
Jak frekwencja w tym roku?
Bardzo dobrze, jak zwykle wszyscy przyszli, przyciągnęły ich nasze ciasta, kuchnia domowa, różne wyroby domowe sprzedawane w słoiczkach, czyli zaprawy, chleb nie z masłem, tylko ze smalcem, ogóreczki. Wszystko bardzo smaczne, co roku kontynuujemy, także ludzie są przyzwyczajeni do tego, żeby do nas przychodzić tutaj.
Dzień uświetniły także Bieg i Kijomarsz Zagraj z orkiestrą, 15. koncert Małe Serduszka grają dla orkiestry w Miejskim Ośrodku Kultury oraz przedstawienie Nie ma to jak we własnej skórze w klubie Kwadrat.
A jak tobie się podobało na występach?
Nie wiem.
W szkole fajnie było, tak?
Tak.
Co roku pan wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Tak, staramy się co roku wspierać. Wiadomo, pomoc jest potrzebna i wspieramy.
Jakie jest zainteresowanie strzelnicą?
Przyznaję, że olbrzymie. Tak. Przewyższyło to nasze wszelkie oczekiwania.
Stacjonują panowie tylko na rynku, czy byli jeszcze w innych miejscach?
Znaczy generalnie odwiedziliśmy szkołę podstawową numer 13 i generalnie poruszamy się tutaj po całym terenie rynku leszczyńskiego.
Harcerze już prawie już 11 lat zbierają na Wielką Orkiestrę, a oprócz tego drużyny harcerskie, jak nie było sztabu kiedyś, to zbierały pod szkołami różnymi.
W wielu szkołach odbywały się imprezy wspomagające zbieranie jak najwyższej kwoty na rzecz WOŚP-u.
Były od nas trzy zespoły. Sumy są różne, od 500-600 zł po 100 z groszami, aczkolwiek i też banknoty 50, 100 złotowe i tak dalej. Także mamy nadzieję, że uda nam się jakąś sumę rzetelną zebrać.
Kulminacyjną częścią całego dnia było wysłanie światełka do nieba. Wielu mieszkańców zebrało się na leszczyńskim rynku, by o godzinie 20 podziwiać pokaz pirotechniczny.
Ilu wolontariuszy brało udział?
To znaczy w naszym sztabie 260. 260 wolontariuszy, ale też wiele osób bezimiennych, którym z tego miejsca chciałbym podziękować, bo osób zaangażowanych jest, powiem tak, pewnie drugie tyle, tak? Osób, które organizowały imprezy, które liczą pieniądze, które nas wspomagały w tej akcji.
Jak w trzech słowach można by podsumować tegoroczny finał?
Mierzyliśmy wysoko i myślę, że nie zawiedliśmy albo spełniliśmy założenia tego hasła.
Do godziny 20 udało się zebrać blisko 89 tysięcy złotych, a to dopiero początek.